Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku, znaczy poradniku, jak pobrać Safę do Need for Speed Most Wanted, czyli jak mieć dużo pieniędzy, znaczy kasy oraz notowań. No to tak, w przeglądarce internetowej wpisujemy Safe Editor Need for Speed Most Wanted. O, Need for Speed Most Wanted Safe Editor chomikuj.pl. Naciskamy ten. Sorry, że za lag internetu, bo dawno nie był trochę używany i coś mu się tam, dobra, nieważne. Naciskamy przycisk pobierz. Oczywiście to wyłączamy. No i tu, no jak pamiętacie, tu naciskamy. No i tu mamy safeeditor.exe. Otwieramy ten plik. I tutaj wchodzimy safeeditor.exe. Czekamy, aż się otworzy aplikacja nasza. I już, otworzyła się. Dobrze. No i patrzcie, no i tutaj mamy prostą rzecz. Na przykład tutaj mamy profili. Wybieramy sobie profil. Ja mam tutaj 3. Wybiorę sobie ten profil. No nie, no dobra, ten. Chcę na przykład mieć dużo monet oraz notowań. Widzicie, monet tu sobie dużo wpisałem, więc nie potrzebuję. Wpiszę sobie tylko notowania. 189 milionów 0000. O. Czekamy safę. Oj, za dużo zer. Raz się nie zgadza. Dobrze. Safę. I potem